Stepper to urządzenie, na którym możemy ćwiczyć mięśnie naszych nóg, mięsień czworogłowy, dwugłowy, łydki oraz pośladki. Zrobimy teraz przysiad na stepper i aby zrobić to ćwiczenie prawidłowo, zwróć uwagę na. Zaczynamy od ustawienia stóp. Powinny być one ustawione mniej więcej na szerokość naszych bioder. Palce u stóp skierowane troszeczkę na zewnątrz i schodząc musimy pamiętać o tym, żeby brzuch był ciągle napięty, głowa nie może być zadarta, tylko ma być ciągle w linii prostej, przedłużenie naszego kręgosłupa. Schodzimy sobie w dół, ciągle napięty brzuch i wstajemy do góry. Hop. W dół i do góry. Najczęściej popełniane błędy. Przede wszystkim za bardzo pochylamy się do przodu przy zejściu i przenosimy ciężar ciała na nasze palce. To jest duży błąd, zaokrąglamy wtedy też nasz odcinek lędźwiowy, co może prowadzić do bólów mięśniowych. Drugi błąd to jest schodzenie się kolan do wewnątrz, czyli nie mamy rotacji zewnętrznej przy zejściu w ten sposób. No i trzeci błąd, który jest popełniany również, to jest tracenie napięcia mięśniowego, czyli schodzimy tutaj, ale tu się rozluźniamy, za bardzo się przechylamy do tyłu i to również może rzutować na bóle naszych pleców i zadzieramy naszą głowę, czyli przy zejściu patrzymy za wysoko, a nie tak jak naturalnie powinniśmy przed siebie. Jeżeli chodzi o przysiad na boksa, polecam robić od 10 do 20 powtórzeń, trenować od 2 do 3 razy w tygodniu i jeżeli chodzi o serię, wykonywać ich od 7 do 10. Dla osób zaawansowanych polecam wejścia na boksa jednonóż. Wykonujemy w ten sposób. Co ważne, żeby kolano nie uciekało nam do wewnątrz, tylko rotujemy je również na zewnątrz. Mamy spiętą sylwetkę, całe ciało w prostej linii i bardzo ważne, że przy zejściu robimy to kontrolowanie, czyli powoli się opuszczamy w dół. To ćwiczenie wykonujemy na lewą i prawą nogę, żeby równo się rozwijać. Wykonujemy od 5 do 8 powtórzeń na nogę. Jeżeli chodzi o serię, wykonujemy od 5 do 8 podczas jednego treningu i ćwiczymy 2 do 3 razy w tygodniu. Dzięki za wspólny trening, siła z Tobą!